Sejm Stanisława Bukowiec o krótką wypowiedź.
Czcigodni księża, drogie panie, panowie myśliwi według funkcji, godności, panowie oficerowie, drodzy samorządowcy, szanowni państwo. Dziękuję, panie łowczy okręgowy, za zaproszenie na tę uroczystość. To bardzo ważny dzień dla waszego środowiska, dla waszego związku. Serdecznie gratuluję tej pięknej siedziby i myślę, że będę wyrazicielem również głosu choćby samorządowców, którzy słysząc, ile ona kosztowała, to są pod wrażeniem. No, w tym, w tych czasach wybudować tak piękny obiekt za dziewięćset tysięcy złotych to jest naprawdę sukces. Ale sukces wynika z tego, że to dzięki waszemu zaangażowaniu, waszej pracy społecznej można było taki piękny obiekt postawić. To również jest dowód na to, że Polski Związek Łowiecki tworzą ludzie pełni pasji, pełni zaangażowania, którzy nie szczędzą czasu i własnych środków finansowych, aby działać na rzecz dobra wspólnego. Pan profesor wspomniał o różnych pomysłach, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, związanych z próbą, nie boję się tego powiedzieć, doprowadzenia do ograniczenia działalności Polskiego Związku Łowieckiego, a być może i nawet likwidacji. Jako poseł powiem tak, nie zgadzam się na takie rozwiązania i będę robił wszystko, będę zachęcał również do tego, żeby takie pomysły zniknęły z przestrzeni publicznej. Bo związek to ludzie, ludzie o różnych poglądach, o różnych zainteresowaniach, o różnym statusie społecznym, zawodowym, ale działający na rzecz naszej ojczyzny, środowiska. Jesteście prawdziwymi ekologami. Ja was traktuję jako ekologów, a nie różne grupy i różnych, różne osoby, które się mienią ekologami. Często na Komisji Ochrony Środowiska, której jestem członkiem, pojawiają się takie pomysły, można powiedzieć, niepoważne ze strony różnych osób, które deprecjonują waszą rolę. A przecież to wy Dbacie o to, żeby nasze środowisko przetrwało, żeby, na, żeby zwierzyna w naszych lasach przetrwała, żeby to, co dobre, trwało, to, co złe, było likwidowane. Ale dbacie również o edukację, dbacie o rozwój tej części, tej warstwy przekazu, szczególnie w odniesieniu do dzieci, młodzieży. Wiele akcji, które mają na celu właśnie taką, takie, takie przeświadczenie w środowisku i w naszym społeczeństwie przekazać dalej. Pojawiały się również ze strony tych tak zwanych pseudoekologów pomysły na to, aby odejść od tego, co jest naszą tradycją, naszą historią, aby wycofać się z łowiectwa, wycofać się z wędkowania, ograniczyć albo, albo zlikwidować jedzenie mięsa. Każdy ma do tego prawo, ale nie wolno narzucać nikomu innemu tego, co jest w naszej kulturze, w naszej tradycji, w naszej historii. Bądźcie dalej rycerzami i pilnującymi tego, co jest istotą tradycji łowieckiej w naszym kraju. Życzę wam tego z całego serca. Chciałbym również wam z tej okazji złożyć najlepsze życzenia. Życzę dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności dla was, dla waszych rodzin. Darz bór.